Uuu.
Cześć pszczółki. Znamy się, no nie? Patrz, miód przyniosłem.
Jest miód?
No jakiś ciemny. Może być spać jakoś.
To może naszym telewidzom się przedstawimy. Tak. Ja jestem Marek, a to jest Piotrek i sprawdzamy, jak aklimatyzują się nasze pszczoły.
No. Się zalewają, przynoszą miód, zobacz. Cała ramka jest w miodzie. Cała ramka jest w miodzie.
Czyli będziemy mieli w tym roku miód, czy zostawiamy go na zimę?
Nie, nie, to już to, to wszystko dla pszczół będzie.
Nie.
Cukier drogi.
No właśnie.
Cukier drogi. To niech chociaż miodem się zakarmią.
No właśnie, czyli jak cukier drogi, to pszczelarz mniej powinien <clears throat> brać cukru, tak? Tfu, miodu.
Nie no, w przeliczeniu cukier na miód, to miód jest bardziej opłacalny. Nasza rodzinka bardzo dobrze się rozwija.
No właśnie, jakaś opinia, proszę bardzo.
Bardzo dużo pszczoły, widzisz, nawisy na, na, na końcu. One są bardzo spokojne.
A jak temperaturowo tutaj wygląda?
Nie, tu jest cień, zobacz. Tu jest bardzo ładnie.
No to
Tutaj jest cień, nie jest gorąco. Noszą żółty pyłek. Ciekawe z czego.
coś tutaj może z jarzębiny.
Rzębina już dawno przykwitła. Oj, Marek.
To co teraz kwitnie?
W tej chwili słoneczniki kwitną.
A, to słonecznikowy miód.
Tak.
Właśnie, trzeba będzie się dokształcić, kiedy co kwitnie.
Bardzo ładnie się rozwija rodzina. Jest matka.
Czyli liczebność jest ok, tak jak ten? Nie ma, że jakieś straty mamy w populacji?
Nie, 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 nie. Ja bym powiedział, że tu strat nie ma, tu jest ich więcej niż przywieźliśmy. Czyli do zimy bardzo, w bardzo ładnej sile ta rodzina pójdzie. Matka bardzo ładnie czerwi. Czy tam, gdzie ma miejsce. Tutaj można zrobić małą roszadę. Ramkę przestawić tutaj.
My dzisiaj bez rękawic, jako że jesteśmy jacy?
Jacy jesteśmy? Odważni.
Czyli co, pierwsza rodzina ok?
Bajki, bajki. Pierwsza jest bajki. Zobaczymy, jak jest następna.
Może każda rodzina powinna mieć jakieś nazwisko.
O, zobacz. To, co, to, co powiedziałem wam na początku. Pszczoły już sobie kitują, bo na przykład w tym miejscu za bardzo im był przeciąg, one sobie zakitowały i tak robią, żeby im nie było przeciągu.
Czyli tam, gdzie był przeciąg, zakrywają?
Tak.
Kur.
Zobacz, ile jest pszczół. Jest po prostu bardzo, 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 bardzo dużo. O, podobna sytuacja jak w tamtym ulu. I też świeci się miód na całej ramce. Czyli mają bardzo ładne zapasy. Pszczoła kraińska.
Czyli może damy radę bez dwudziestu kilogramów cukru na jeden? Czy raczej trzeba będzie?
No nie, no na pewno będzie trzeba je zakarmić. Nie ma opcji, żeby... Że nie. Jest matka. No. Pszczelarz nie szuka po prostu matki, czy jest w ulu, tylko sprawdzamy, czy są jajeczka lub czerw. O, tutaj matkę widzimy, po środku jest. Wystarczy zobaczyć, jest jajeczko i się nie marnować czasu na szukanie matki i jej przeszkadzanie. No jeszcze zobaczymy, co jest dalej, bo to są świeże ramki. Bez problemu czerwi wszędzie, gdzie może.
Ale spokojne te pszczoły dzisiaj bardzo, co?
No zawsze są spokojne. Specjalnie wybrałem najspokojniejsze rodziny w swojej pasiece, żeby na Dom Kultury postawić, żeby nie było problemu z sąsiadami.
Czy spokojna pszczoła daje mniej miodu niż niespokojna? Jest jakaś zależność?
Powiem tak, różni pszczelarze różne rzeczy mówią, ale miałem na swojej pasiece takie agresorki, jakby to ująć delikatnie, i powiem szczerze, najwięcej miodu przynosiły.
A, czyli ci niegrzeczni jednak coś noszą.
Ale reguły jakich, jako takiej nie ma. Bardzo ładnie, zobaczcie, miód przynoszą, pożytek jest.
No i chyba więcej jest pszczół, co?
O, oczywiście jest więcej niż przynosiliśmy. Zresztą można sobie porównać z, z filmu, kiedy to... O, ręce zobacz, już w propolisie są. To ciężko odmyć.
Czyli co, jak tutaj się będą nam dalej rozmnażać, to będziemy dodawali ramki, tak?
Tak. Tylko teraz w tej chwili zbytnio nie ma takie, taki, takiego sensu, bo one i tak już do zimowli będą szły.
O, ładnie zakitowane. Tutaj przemodelowały naszą konstrukcję trochę.
Mówiłem wam.
Ale zobacz, tylko troszeczkę.
I to jest, to już jest tak naprawdę żywy propolis. O. Jak plastelina.
Czy z propolisu można zrobić świeczkę?
Świeczki nie, ale robimy super nalewkę propolisową. Jest to najlepsza nalewka na gardło, jest to na sprawy żołądkowe, na skórne. Czyli jeśli jakiegoś mamy kobiety, wy to znaczy jakiegoś pryszczyka, to sobie smarujemy propoliskiem i nie ma później problemu.
O, tutaj coś się wydarzyło.
Ta rodzina była, pamiętam, wtedy słabsza, a w tej chwili jest mocniejsza.
A i zobacz, mamy jakby...
I, o, i one w tej chwili mówią, dodaj nam trochę ramkę.
A, chcą ramek. Okej.
Następny.
Czyli co, do, zawodowy pszczelarz już wie, że trzeba ramkę dodać.
Oczywiście. No ale chciałeś świeczkę, tak?
Tak.
To dla ciebie.
Czyli mamy pierwsze, pierwszy produkt naszej pasieki.
Pierwszy wosk na świeczkę. To jest dzika zabudowa, prawdziwy stuprocentowy wosk.
Okej.
Zobacz, jaka duża rodzina. Bardzo ładna rodzina, duża.
Ale.
Zobacz, jakie ładne, duże, zdrowe pszczoły. Niedługo będziemy je leczyć. Myślę, że w następnym tygodniu. Widać, chyba jajka są. No, zobaczymy na następny, następny raz.
Czyli jak pszczoły mają za mało ramek i zaczynają zabudowę, jak im za mało wszystkiego, to co wtedy mogą zrobić? Mogą polecieć sobie częściowo gdzieś?
Jeśli byłaby to wiosna, tak. W tej chwili nie polecą. Bo wiedzą, że nie zdążą nazbierać pokarmu, bo wiedzą, że nie, nie zdążą zbudować gniazda, bo wiedzą, że nie ma sensu.
Ale ładne.
Mhm. Dobra, zaraz patrzymy dalej.
No i co należy teraz zrobić? Jakby sprawdzamy, czy gra, tak? Co taki pszczelarz robi po takiej kontroli?
Ono jakby...
Co widzisz? Co widzisz, co trzeba tutaj teraz robić?
Co widzę?
No.
Patrzę, czy wszystko odpowiednio gra ze sobą. Czy ma to jakikolwiek... Pewien nie jestem, ale zaraz wam powiem. Szukam czegoś. Powiem tak. O, to co szukałem jest. Widzę ciebie.
Gdzie patrzeć?
Pamiętacie? Pamiętacie? Jak wkładałem tutaj pszczołę, to miały żółte matkę, to miała żółty opalitek. Ale coś się musiało złego wydarzyć. Albo nie zaakceptowały tej pszczoły matki i ją wymieniły. I co się okazuje? Wyhodowały sobie nową.
Tak, pokaż.
O, tutaj widać jest pozostałość po mateczniku. Widzimy to.
Okej.
A po czym to poznałem? Bo nie ma czerwiu. No i teraz tak. Gdzieś ją tutaj widziałem. Ale już czerwi, więc yy, jest dobrze.
Czyli tutaj najbardziej progresywny rój ma nową królową i już mu brakuje ramek, czyli to jest nasz as.
Może być as. O, jest. O, tu.
Ale, no, czyli to już jest lokalna królowa.
Widzisz? Nie ma opalitka.
Tu się urodziła.
Nie, to ich. To ich się urodziło, tak. Dobra, teraz musimy ją złapać.
Po co?
Oznakujemy ją.
A co się ze starą stało?
Mogły ją ściąć.
Czyli zagryzły.
No. Może mogło być tak, że zaczęła czerwić, ona ładnie czerwiła. Yy, I na przykład coś się wydarzyło. Ciężko mi powiedzieć co. Się nie spodobała, ale się chowa. O kurde. Tak się chowa, że żebym jej nie złapał.
One jakieś takie różowawe są, co? Takie odwłoki fajne różowe mają.
Tak, to, to jest, jak powiem ci szczerze, to jest moja linia pszczół, która jest w mojej pasiece od siedmiu lat i ją tak jakby ciągnę, czyli
Czyli to jest ta linia, którą ty rozwijasz.
tak, rozwijam tą linię i powiem, no zresztą widzisz, jest plemna pszczoła, ona jest spokojna. Bardzo spokojna, tylko
Czyli tutaj stąd się wylęgła, z tego?
tak, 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 chyba z tego, ale zaraz sprawdzimy. No zobacz, jak się chowa, patrz, ona jest o tutaj, o, ona wie, że ją chce złapać. Zobacz i zobacz, jak wszystkie pszczoły ją ochraniają. Ale nie ma tak, żeby one cię żądliły. No chodź, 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 szybko kropka i do domu.
Czyli jak ma się dużo y, uli, na przykład taka sytuacja jest.
Dobra, dzisiaj jej nie, dzisiaj jej nie oznakuję.
Dobra, czyli to jest pracochłonne jednak. Spokojnie, trzeba ją łapać, nie skrzywdzić.
No tak, ale co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że bez problemu sobie ta rodzinka radzi. Już matka, widać, że jest taka duża. Zresztą widziałeś, prawda? Jest duża.
Tak, tak.
Ona już czerwi, zresztą mogę, może mogę tu gdzieś udowodnić wam.
Ale i tu dużo pszczół jest, zobacz jak.
Pszczoła, pszczoła to nie wszystko. Musi być ciąg. Musi być ciąg jakby y, pokolenia.
Ciągłość pokoleniowa, tak?
Tak, tak, tak. Pszczół jest masa, to jest prawda. O, tutaj widać.
A tu już miód zasklepiają, tak? Od rogu.
Tu jest miód, ale... Kurde, poczekaj. Tu jest miód, ale o. Tu są jajeczka wszędzie.
Czy one są ciepłe, czy zimne, jak dotykasz?
Hmm. Ty dotknij.
Nie, jeszcze nie jestem gotowy.
<laughs>
Ale coraz bliżej. <laughs> Czyli co? Doświadczony pszczelarz to taki, który nie boi się kontaktu z pszczołą.
No nie. Ja w... Brzydko może to zabrzmi, ale w samych majtkach bym do nich poszedł.
Tak?
O, ale już widać, że się rozwija. O, tutaj ta cała ramka jest zaczerwiona już. Czyli tak naprawdę pszczoła zimowa się tworzy w tej chwili.
Okej, czyli taka, która ma za zadanie przetrwać.
Tak. A druga rzecz, matka ma tutaj y, dużą ilość pszczoły, która jakby jest co pracować, jest co grzać, jest co zbierać, więc bez problemu sobie poradzą.
Skąd wiedziałeś, że jest nowa królowa?
Lata doświadczeń.
Tak?
Nie no, po prostu. Zobacz, zacząłem szukać. Nie było czerwiu zasklepionego. Czyli nie, no rozumiesz, nie było czerwiu zasklepionego.
Okej, czyli ciąg- coś się wydarzyło w rozrodczości.
Coś się musiało wyda wyda wydarzyć, więc zacząłem szukać, czy są mateczniki. Mateczniki już były pościnane. A to jest takie coś. Jak się wylęga pierwsza królowa, pszczoły czują, że jest matka i resztę mateczników ścinają.
I resztę wycinają. Okej.
Zabijają jakby. No i wiedziałem, że są pościnane, więc musiały pociągnąć matkę i ta matka jest. A dlaczego wiem, że jest? No zobacz, one są bardzo spokojne, nie huczą i nie atakują nas.
Czyli są... Wszystko się udało, nie ma problemu, tak?
Więc jest na pewno matka. Później zauważyłem, że są jajeczka. Więc jak są jajeczka, czyli ta matka musi być. Bo jeszcze jest taka możliwość, że może być trutówka. No ale jak jest trutówka, to najczęściej te jajeczka są rozrzucone i w każdej komórce jest po kilka jajeczek.
Bałagan jest.
Jest bałagan wtedy. A tutaj naprawdę bałaganu nie ma. No i tych pszczół jest naprawdę masa. No, masa pszczół.
Dobra. Czyli Ela. Najlepiej nam idzie Ela.
Ale takie są. No niedługo już będziemy je karmić na zimę.
To co ty na to, żeby pierwszą y, lokalną, urodzoną tutaj królową nazwać Elą? Nazywa się?
Niech będzie Ela.
Tak? Nazywa się królowa jakoś, czy nie?
Też dla nas można nazwać. Ja mam jakieś swoje te, takie jakby to powiedzieć, faworytki.
Aha.
U mnie w pasiece są faworytki.
I mówisz jakoś do nich?
No, u mnie to wszystkie są mamuśki.
Okej. To nasza będzie Ela. Damy jej trochę wolności takiej e, pozasystemowej. Co ty na to?
Niech i tak będzie. Zawsze będzie coś nowego. No ale kontrola dzisiaj przebiegła bardzo dobrze. Jak widzieliście, rodziny są bardzo, bardzo spokojne zresztą. Pracowaliśmy bez rękawiczek, nikt nie dostał żądła.
Tak, chociaż ja trzymałem tak, ale rękawiczki nie mam, a tu goły palec.
Jeszcze Marka trochę przyzwyczaimy. Już myślałem, że dzisiaj będzie głaskał pszczoły, ale jeszcze się trochę cyka.
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. No dobra, słuchajcie. W następnym odcinku pokażemy, co kupiliśmy, tak zwane doposażenie naszej pasieki.
Będziemy pszczoły karmić i będziemy je leczyć już. Będziemy podawać paski, żeby wyeliminować warozę na zimę.
I zapraszamy wszystkich chętnych tutaj na wycieczkę. My oprowadzimy, pokażemy. Trzymajcie się.